Pewnie się zastanawiacie, widzowie, po co mi takie profile? Powiem wam, że to jest około 30 metrów profili stalowych. Tu mam pewne plany, w sensie rysunki. Na podstawie ich zbudujemy maszynę, która na pewno się przyda w każdym warsztacie. A szczególnie u nas, gdy będziemy budować samochód od podstaw. Jak sugeruję się przygotować w przypadku cięcia takich profili? Mamy to tutaj trochę pracy. Polecam słuchawki. Koszt nieduży. Wiadomo, uszy ma się jedne. Dodatkowo sprzęt do cięcia polecam wyrzynarkę. No jest to fajniejsze o tyle, że nie ma iskier, nie ma też tego szkodliwego zapachu, który się wydziela w przypadku ścierania się tarczy do cięcia. Tak wam pokażę jaki. Tak wygląda tarcza do cięcia. O tak. No jest chuda, czym chudsza, tym lepsza, ponieważ łatwiej będzie nam wejść w metal. No ale ja polecam użyć z tu wyrzynarki. Dzięki wyrzynarce nie mamy iskier, nie mamy tyle pyłu, nie mamy zapachu szkodliwego. Więc bierzmy się do pracy. Jak widać, najgorzej jest zacząć, ponieważ ostrze nie jest w stanie uchwycić 6-centymetrowego profilu i blokuje się tutaj na ściance. I teraz kolejna ściana, czyli tutaj, no to już powinno być bardzo dobrze. Teraz zobaczmy. Zastanawiam się, czym ja to smaruję. Smaruję to olejem silnikowym. Nadaje się do tego doskonale. Z tego tu półki zrobimy takie półki przywieszane pod ścianą. Tutaj mam narysowane już. Wiadomo, nie ma sensu zostawiać miejsca wzdłuż garażu. No i zaraz to weźmiemy, wszystko ustawię tutaj i zaraz ją potniemy i przyszykujemy potem, żeby kiedyś zrobić półkę z niej, półkę z półki.
Zaprezentuję, mam taką bardzo tanią wkrętarkę. Ta wkrętarka, mimo że wydaje się i wygląda jak zabawka, jest taka mała. No jak jest naładowana, to naprawdę radzi sobie z takimi półkowymi rzeczami. No i teraz to ulubione urządzenie, wyrzynarka. Naprawdę to jest bardzo fajne, bo tą wyrzynarką można bardzo wiele rzeczy pociąć. Także metalowe rzeczy, no takich płyt. Sam raz. Więc tak, wyłączyliśmy prąd, po to, żeby nas nie kopnęło tutaj. Sprawdzimy, rzeczywiście nie ma prądu. Nie ma, tu wyłączone. No i jak teraz nie ma, to to odizolujemy. Nie ma, więc możemy tutaj to śmiało naprawiać. Pokażę, jak wygląda obrobiony przewód. To oczywiście ktoś by się zastanawiał, a czemu nie kostki skręcane? A czemu nie zlutować? Ale wam powiem od razu, że to jest sprawdzony sposób i wytrzymuje bardzo duży prąd, ponieważ lutowanie może spowodować, że się rozgrzeje i luty puszczą. A kostki, no to wiadomo, trzeba dużo skręcać. One są duże, zajmują dużo miejsca. To od razu pokażę. Kupiłem takie świetlówki.
Tak to wygląda. To jest w środku. Proszę. Koszt takiej świetlówki 12 zł. I starter do tego. Taki starter nowego typu. Tu jest dosyć tanie, a bardzo wydajne i oświetlenie. Ok. No i tak, przyczepiłem dwie świetlówki. Nowe startery, sprawdzamy, czy działa. Jak widać, tutaj jedna nie działa, bo stycznik chyba się zrąbał. Tak, ten stycznik. Zaraz zobaczymy z tą drugą świetlówką, czy sobie poradzi. Może. A?